W tym filmie pokażę Wam, jak zalogować się na konto Office, odebrać pocztę oraz wysłać wiadomość z załącznikiem. Wchodzimy na stronę office.com, następnie klikamy zaloguj się, wpisujemy swój adres, a następnie hasło. Tu mam pytanie, czy chcesz, aby Cię nie wylogowywać. Jeżeli z konta korzysta kilka osób, warto kliknąć opcję nie. Następnie wybieramy aplikację Outlook i po lewej stronie mamy tutaj wiadomości do odczytania. Z tej strony mamy skrzynkę odbiorczą, elementy, które wysłaliśmy. Z tej strony mamy wszystkie wiadomości, które do nas przyszły. Tutaj widać, że mam podkreśloną grubszą czcionką, to znaczy, że to jest nowa wiadomość. Klikam na tę wiadomość i od nauczyciela dostałem wiadomość: proszę wysłać maila o treści zadania. Więc przechodzę do nowej wiadomości. Wpisuję imię, nazwisko nauczyciela. W temacie piszę praca domowa albo zadanie, to już dowolnie. Miałem w treści wiadomości wpisać zadanie, więc wpisuję. Miałem w treści zadania, miałem w treści napisać zadanie, więc wpisuję. I miałem dołączyć plik, który mam na komputerze, więc klikam dołącz, przeglądaj ten komputer. Ten plik mam na pulpicie, więc klikam pulpit i w folderze prace domowe mam zdjęcie, otwórz. No i widzę, że mam adres ustalony, do kogo wysyłam, temat, załącznik, treść mojej wiadomości. Jeżeli wszystko dobrze ustawiłem, mam podkreślony przycisk wyślij. Klikam wyślij. Żeby sprawdzić, czy się wysłało, sprawdzam elementy wysłane. Jest wysłane. Żeby się wylogować, klikam na moją ikonkę po prawej stronie i klikam wyloguj się.